Minął siódmy tydzień od D-Day. Żeby wyrwać się z Normandii, nacieramy, by zająć Marigny. Tak zajmiemy główne drogi i ruszymy przez Francję do Paryża. Wyzwolenie jest już blisko. Razem z kumplami radzimy sobie całkiem nieźle. Nie dość dobrze dla Pearsona, ale on zawsze jest na nie. Kto wie, kotku. Może do świąt wrócę do ciebie z medalami na mojej klacie.
Myślisz, że znasz się na boksie? Gówno się znasz.
Ale najpierw musimy zająć Marigny.
Jak myślisz? Schmeling kontra LaMotta.
Schmeling znokautowałby LaMottę.
Bez jaj. Schmeling to naziol. Wyrwałbym chwasta.
Wystawili go na świecznik i nie miał wyboru.
Wszyscy mamy wybór.
Nietzsche mówił, że ludzie dzielą się na silnych.
A, nie filozofuj, student. A ta walka Lewis kontra Robinson?
Z Lewisem z 38 Robinson wygrywa bez dwóch zdań.
Hej! Kto przylazł pod okładkę?
Myśleliśmy, że poleżysz.
Jak kiedy tu banda skurczybyków chce zająć beze mnie Marigny?
Cóż, taktyka działa. Wyrobimy się na święta. Nie stoi, pokaż nytę.
No dobra. Niezła, prawda?
Widziałem gorsze.
Dobrze znowu cię mieć, szeregowy.
Dobrze tu wrócić.
Dobra, chłopcy. Mamy tu wyjątkową okazję. Szansę na wyrwanie się z Normandii. Będzie ciężko. Wróg broni się między żywopłotami i mają czołgi w okolicy. Jeśli zdobędziemy i utrzymamy Marigny, to drogi będą nasze. A skoro Zussman może przyjąć scyzor na bebech i przeżyć, to mamy szansę.
As jest znowu w grze, ser.
Turner ma misję i chce nas chronić.
Ruszajmy!
Wojna mu wcale tej misji nie ułatwia.
O tak! Dowalimy im!
Nie odpuszczajcie!
Dobra, pierwszy pluton, ruszamy! Jazda, jazda!
Hej! Taka rana goi się w 8 tygodni.
Gotowy, sierżancie. Ma pan moje słowo.
Słowo, tak? Gówno mnie to obchodzi. Jesteś już zdrowy, tak?
Jak koń, ser.
Wypruwasz sobie flaki, ale nie chcę ich oglądać.
Czołgi naprzód!
Trzymajcie się! Będzie trochę trzęsło!
Nic nowego!
Pearson chyba cię lubi.
Ha, a lwy lubią jeść mięso.
Ruchy, ruchy!
Widzę, że nieźle się trzymasz.
Ta, a co jest z tobą?
Nie możecie bawić się tak beze mnie.
Co ty, Pearson zabrania nam się bawić. Wiesz, czemu tak po tobie jeździ? Przełęcz Kasserine!
Straciłem tam najlepszych przyjaciół.
Ta, przywalili mu z artykułu 15 i zdegradowali. Musiał grać twardziela, a jego ludzie za to zapłacili. Misję chuj strzelił. Zmasakrowali nas. Naziści nie mieli litości. Przeżyliśmy tylko dlatego, że nie zdążyli zablokować zachodniego wyjścia. Prawie wszystko straciliśmy przez tego gnoja. Turner dalej mu nie wybaczył. Tak naprawdę to on podał go do raportu. Pearson myśli, że jak będziecie wzorowym plutonem, wymarzą mu to z akt.
Tylko my na to harujemy.
Tak, wreszcie złapałeś. Dlatego nigdy się nie podda. Zabiłby, żeby mieć czyste akta.
Wiesz, za co ja bym zabił? Za porządną szamę.
Przecież właśnie jadłeś.
Ej, takie gówno się nie liczy.
Ej, zjadłoby się coś z grilla.
Nie mieli żadnych szans.
Będzie chyba bez otwartej trumny.
Ej, to jest czyjś syn.
Nie, tam to szkop.
Daniels ma rację. Nie wszyscy są źli.
Dali nam Keplera, Mozarta.
Patrzcie, studenta.
Marlene Dietrich.
O, i to już prędzej.
Nie zapomnijmy o wynalazkach. Prasie drukarskiej, mikroskopie elektronowym.
Frankfurterka.
Nie wyrobię z wami.
Słyszeliście to?
Leci w tę stronę!
Sztukasy nadlatują!
Cholera!
Mierda! Jazda z czołgów!
Złazić z drogi! Przejdziemy bokiem! Ruchy! Musimy ochraniać nasze Shermany! Słychać ostrzał przeciwlotniczy! Przejmiemy jedno z ich dział przeciwlotniczych i załatwimy te sztukasy!
Próbują nas wymanewrować!
Kurwa, wszyscy padli! Musimy rozwalić KM-y! Oflankować ich od lewej i prawej! Ruchy, ruchy! Nie zatrzymywać się! Okna!
Jadą na nas!
Nie odpuszczać!
Na południowy wschód!
Przeciwnik na godzinie pierwszej!
Opuszczają osłonę!
Próbują uciec! Teraz!
Trafiłem! Prawdziwy snajper!
KM-y nas sieką!
Na tyłach nie zwalnia!
Mam amunicję, Daniels!
Niemiecki granat!
Opuściłeś to?
Nadchodzą z południa!
Rzucam granat!
Nadchodzą ze wschodu! Idą na nas! Wróg wychodzi zza osłony!
Przydałaby się amunicja, ser!
Nie żyje!
Uwaga! Daniel!
Potrzebuję apteczki!
Trafiony!
Przeciwnik na godzinie trzeciej! Czysto! Stodoła zajęta!
Przebić się na pola! Musimy się spotkać z czołgami!
Rozproszyć się!
Ruchy! Odepchnijcie ich!
Całą głowę! Ręce się ruszyły!
Za nimi!
Dalej wycofują się!
Idą na nas!
Widoku! Tuż przed nami!
Posuwamy się!
Dawać to do mnie!
Proszę!
Potrzebuję amunicji, ser!
Przeciwnik na godzinie 12!
Muszę przeładować!
Poddają się, wstrzymać ogień!
Na glebę, frycu!
Daniels, nie zatrzymujemy się!
Na ziemię!
Daniels, ruchy!
Dobra robota!
Szkopska piechota!
Naprzód! Naprzód! Niemcy przed nami!
Mamy działo Pelot!
Te sztukasy rozwalają nasze czołgi!
Czołgi potrzebują wsparcia! Przejmiemy to działo pelot za drzewami!
Mamy działo Pelot! Rozwalmy tych szkopów i pomóżmy naszym czołgom!
Mam amunicję, Daniels!
Więcej amunicji, ser!
Masz, Daniels! Naprzód, naprzód!
Rozwijamy się! No chodź!
Leży! Koniec amunicji! Przeładowuję! Przyborgaj działo i rozwal sztukasy!
Przydałaby się pomoc!
Jesteś cały obładowany!
Bombowce rozwalają nasze czołgi! Musimy je zdjąć!
Nadlatują!
Na pierwszej! Zdjęty! Zestrzelony!
Ten gość z radia wydaje się być wkurzony! Szkopy nie wiedzą, co się dzieje!
Leci więcej!
Na pierwszej! Dobry strzał, Daniel! Zdjęty! Nasze czołgi już długo nie pociągną! Rozwal te sztuki! Zauważyli nas!
Walą do nas sztukasy!
Dobry strzał, Daniel! Prosto w cel!
Na dziewiątej wysoko!
Cel zniszczony!
Na 11!
To wszystko, co macie?
Prosto w cel!
Jeszcze nie!
Na trzeciej! Zdjęty!
Spada! Na 10 wysoko!
Jest ich zbyt wielu!
Skup się!
Wysoko!
Wal do nich, Daniels!
To wszystkie! Dobra robota, Daniels!
Hej, to Perez!
Hej, Perez! Nic ci nie jest?
Dorwali Millsa w zasadzce, ale odgryźliśmy się. Ocalali okopali się przed nami z pakami. Musimy ich załatwić.
Dobra, Pearson, przejdź z zespołem przez sad i znajdź pozycję na wysokości. Jak osłabicie paki, poprowadzę szturm z Perezem.
Ta jest!
Daniels, Zussman, za mną idziemy!
Perez mówił coś o PAK 38. Co to niby jest?
Niemieckie działa. Przeciwpancerne. Nie czytałeś odprawy?
Co mamy zrobić z działami przeciwpancernymi?
Sam się zastanawiam. To jeden z naszych. P-47.
Ach, cholera! Szkoda, że nie dostałem się wcześniej do tego działa.
To nie twoja wina.
To cywile. To zbrodnia wojenna.
Tutaj mamy punkt obserwacyjny!
Co ty kurwa nie powiesz, student? Walczymy w końcu z nazistami.
Wyciągnij lornetkę! To Perez i jego chłopaki. Trafią prosto w paszczę piekła! Musimy rozwalić tę obsługę paków! Otworzyć ogień!
Dwa paki w polu widzenia! Daniel, zdejmij obsługę!
Łap za karabin snajperski, Daniels! Obsługa pierwszego działa nie żyje! Została jeszcze jedna! Znaleziono pozycję prosto przed nami!
Obydwie obsługi paków załatwione, nasze czołgi ruszyły!
Pozbądźmy się reszty szwabów z okopu!
Rzucam granat!
Posuwamy się! Biorę ich na cel!
Koniec amunicji, przeładowuję! Czysto! Uwaga! Nasze czołgi przejeżdżają przez okopy!
Kolejna pozycja wroga zaraz za żywopłotem. Schować się za czołgi! Niech te Shermany się na coś przydadzą! Czołgi do ataku!
MG-42!
Schowajcie się za czołgami! Osłońcie się czołgami!
Szkopy wybiegają z okopów!
Dziesiątkę! Niemiecka piechota!
Strzelec! Wal do tego gniazda MG-42 po prawej! Ognia!
Strzelec! Wal do tego gniazda MG-42! Ognia!
Idź dalej za czołgami!
Zostań przy czołgach!
Pomocy! Czysto! Trzymać ogień!
Dzięki! Już lepiej!
Trzymać ogień! Do przodu! Więcej Niemców za wzniesieniem!
Niemcy się wycofują!
Ha, patrzcie, jak zwiewają! Tak jest, Fryce! Dopadniemy was!
Prosto w cel! Nie wychylać się, rozproszyć się!
Uwaga!
Nasz czołg oberwał! Ostrzał z paków! Musimy je natychmiast zlokalizować!
Nie możemy się ruszyć, póki nie zdejmiemy tych paków! Właźcie wyżej i pozbądźcie się obsługi dział!
Tędy, Daniel! Prędko do stodoły! Wychodzi za osłony! Tuż przed nami! Daniel, podnieś karabin z lunetą i rozwal te paki! Widzę trzy paki! Wal w amunicję! Wal w amunicję, stary! Tak jest, jeszcze dwa! Daniel, strzelaj w amunicję! Daniel, tak trzymaj! Wal w amunicję, stary! Do czterech! Czołgi są w ruchu, musimy oczyścić okopy!
Dzięki, że mnie osłaniałeś, Daniec! Wszystkie czołgi! Ostrzał okopów! Oczyśćmy je!
Pearson, zabierz tam swoich ludzi i oczyśćcie okopy!
Zrozumiałem! Wszyscy naprzód, oczyśćmy te okopy! Przy skrzynkach!
Poddają się, wstrzymać ogień!
Znaleziono pozycję szkopu!
Hej! To Turner! Nic im nie jest!
Poruczniku.
Czekajcie! Dowódca!
Dobra, słuchajcie. Atakują kompanię Charlie przy kościele. Potrzebują od nas wsparcia. Natychmiast wyślij ludzi.
Ser, jesteśmy mocno rozciągnięci.
Rozciągnijcie się bardziej!
Tak jest! Kurwa!
Rozwalimy te jeepy, ale potrzebujemy wsparcia!
Dobry plan. Perez! Pearson uda się z tobą z oddziałem.
Nie dam rady. Dostaliśmy rozkazy Collinsa. Ruszamy na zachód z 11.
O, do chuja.
Naszym kończy się czas!
Jesteście zdani na siebie. Bierzcie jeepy i w drogę. Ruchy!
Dobra. Ruchy, Charlie zalewa gówno, musimy im pomóc. Ruchy! Ruchy!
Którędy do Marigny?
Tą drogą to następna wioska! Uwaga, spory zakręt, ostrożnie! Przed nami rozwidlenie! Wypatrujcie wycofujących się szkopów! Wpadną prosto na kompanię Charlie! Musimy być tam pierwsi! Lewo! Uwaga! Daniels, przed nami szkopy! Dalej! Prawo! Gazu! Przed nami pancery! Ostrożnie! Blisko! Już niedaleko! Do dechy!
Którędy?
Nie! Prosto, jedź prosto!
Nie utrzymamy się dłużej!
Na prawo!
Kurwa!
Zussman, za kierownicę! Stanę za działem!
Się robi! Wrogie dżipy! Szwabskie dżipy przed nami!
Nie utrzymamy się dłużej!
Karolina nas liczy!
Droga zablokowana!
Widzę jakąś wyrwę, trzymaj się! Żołnierze wroga dom po prawej! Prosto, rozwal go! Już niedaleko! Kompania Charlie w tamtym domu! Otoczyli dom! Leci więcej! Okrążają z lewej! Nie odpuszczaj! To wszystko, co macie? Pozbądź się reszty!
Rozstawić się przy drodze!
Jeszcze kilku!
Czysto! Zbiórka!
Musimy przestać się tak spotykać.
Chyba nie wymiękasz, Murphy.
A, dzięki za odsiecz.
To kapitan Davis wydał rozkaz. Dobra. Za późno na dalszy atak. Możecie sobie odpocząć.
Przepraszam, sierżancie? Czy po drugiej stronie nie czai się armia Szkopów? Powinniśmy chyba znaleźć lepsze miejsce na obóz.
Jasne, szeregowy, zajmij nam pokój w Ritzu.
Ser.
Po prostu się boi.
Zajmij się własnymi problemami. Na przykład swoją cholerną raną.
Nic mi nie jest, sierżancie.
Daniels, przypilnuj go. Od wroga niebezpieczniejsza jest tylko duma. Odpocznijcie! Po brzasku zajmujemy Marigny.
Nie mogę uwierzyć, że znów walczę u boku Zussmana. Dość dobrze się trzyma, zwłaszcza że przeszliśmy przez mile żywopłotów. Można by pomyśleć, że Pearson da mu luzu. <laughs> Nic z tych rzeczy.